Dziewczyny, i piękny nasz sweterek Jamal. On jest taki klasyczny, ale słuchajcie, on tak pięknie wygląda do spódnic, do spodni, do naszych bestsellerowych brydżesów, balonów. Genialny. Piękny rękaw, taki kobietki ze szwem. To jest kolor cynamon, cena 99 zł. Szerokość swetra kobietki to jest 140-160 cm. Długość całkowita to 50. Tu w bicepsie też macie luz bluz, bo też jest 50 cm kobietki. Skład to jest 65 akryl, 17 poliester, 9% wiskoza. Bardzo fajny, jakościowo, jest milusieńki, bardzo na ciałko gołe możecie dziewczyny śmiało nosić. Ja mam kolor cynamon, fango, kawa, kobalt. Piękny ten kobalt, dziewczyny, do czarnych dodatków, piękny. Fango, kawa, kobalt, cynamon oraz czerwony. Tak piękne kolory mam tego sweterka. Zapraszam Was bardzo serdecznie do wybrania swojego odcienia. Sweter jest po prostu cudny. Fango, kawa, czerwony, kobalt oraz cynamon. Zapraszam.